Dziękujemy Opatrzności Bożej, ostoi naszej wiary za powrót do Polski po pięćdziesięciu latach pobytu na obczyźnie, w siedemdziesiątą rocznicę powrotu Polaków z byłej Jugosławii i Kresów Wschodnich. Tak brzmi napis na pamiątkowym pomniku, który został odsłonięty pod kościołem w Otoku w powiecie bolesławieckim. To dar mieszkańców Bożejowic, Rakowic i Otoku w hołdzie osadnikom z tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku.
Dzisiaj przypada siedemdziesiąta rocznica, zbiegło to się z rocznicą wydarzeń z szóstej rocznicy smoleńskiej, także chcieliśmy razem to uczcić e, wspólnie. E, te trzy wsie zebrały się w, jednym, w miejscowości w Otoku na mszy świętej. E, naprawdę przemiła atmosfera. E, cieszę się bardzo z tego.
Radość ze wspólnej inicjatywy jest tym większa, że tych, którzy przyjechali po drugiej wojnie światowej z terenów byłej Jugosławii oraz z Kresów Wschodnich na tak zwane ziemie odzyskane, jest coraz mniej. Pani Maria jako dwunastoletnia dziewczynka, a pani Paulina jako pięciolatka wracały ze swoimi rodzinami w czterdziestym szóstym roku do Polski z Jugosławii.
Jechali, wyjeżdżali my z Belgradu. No, jechali my tutaj i tak drogą dziewięć dni my jechali. No. I drogą, gdzie stanął pociąg, to już my po, po, po rowach zbierali trawę krowom, świniom. I tak my się męczyli dziewięć dni.
A tam nas nazywali, bo my z Galicji pochodzili, to nas nazywali tamci mieszkańcy, y, nazywali nas Galicjanie. A, a jak żeśmy tu przyjechali, to mówili Jugosławianie. No i właściwie, no tak, a właściwie my jesteśmy Polacy.
I właśnie dla tych Polaków, którzy przyjechali na ziemię odzyskane w czterdziestym szóstym, upamiętnienie tamtych wydarzeń jest bardzo cenną inicjatywą, także dla pani Eugenii, która przybyła do Otoków z Kresów Wschodnich.
Moim zdaniem, moim zdaniem, że to jest bardzo, bardzo ważne, bardzo ważne, bo to, bo to już następne pokolenia coś zostanie z tej, z tej, z tej rzeczywistości, jaka była.
Pomnik wykonała miejscowa firma Zbigniewa Janickiego. Tu wszyscy działali wspólnie, aby upamiętnić powojennych osadników.
Kiedy pan Antek przyszedł do mnie kilka miesięcy temu z propozycją właśnie ufundowania takiego pięknego pomnika, tych wydarzeń, które miały miejsce, oczywiście nie było żadnych wątpliwości. Cieszę się, że, że dzisiaj mieliśmy okazję wspólnie to uczynić. No i będzie też to przypominać, tak jak mówiłem podczas kazania tutejszym ludziom o historii tych ludzi, którzy właśnie tutaj na tych terenach mieszkają.
Miejsce postawienia pomnika jest także nieprzypadkowe, ponieważ kościół w Otoku dwadzieścia pięć lat temu wybudowali własnymi rękami mieszkańcy miejscowości. To dla nich szczególne miejsce.